Druga kolejka piotrkowskiej B-klasy. Mecz, który przynajmniej w teorii miał być spokojnym spotkaniem, bez większej dramaturgii. Naszym rywalem był Ruch Chrzanowice. Drużyna, która w poprzednim sezonie zajęła ostatnie miejsce w tabeli z dorobkiem zaledwie 12 punktów. Zespół, z którym w ubiegłym sezonie WYGRALIŚMY wysoko i bardzo pewnie. Wydawałoby się więc, że ten mecz powinien być formalnością, ale piłka nożna już nieraz pokazała, że pewność siebie potrafi boleśnie zweryfikować. W tle załączam najlepsze akcje z poprzednich meczów Sparty Bełchatów, ponieważ tym razem mnie na boisku nie było. Byłem na urlopie, śledziłem tylko przebieg spotkania z daleka w telefonie. Ale znając chłopaków wiem jedno, jechali tam z pełnym przekonaniem, że wrócą z kompletem punktów. Była motywacja, wiara we własne umiejętności, może nawet aż za duża pewność siebie. Takie mecze rządzą się swoimi prawami. Z relacji chłopaków wiem, że od pierwszych minut mecz był bardzo chaotyczny. Dużo przypadkowych piłek, długa gra, sporo walki fizycznej, mniej piłki, a więcej kopaniny. To nie był nasz styl, to nie była Sparta, jaką znamy. Zamiast narzucić swój rytm, daliśmy się wciągnąć w grę rywala. A to zawsze niesie za sobą ryzyko, bo jeśli grasz nie swoją piłkę, bardzo łatwo o błędy. Mimo wszystko nasi zawodnicy pokazali charakter, nie był to piękny mecz, nie było wielkich akcji, składnych podań czy dominacji w środku pola. To był mecz na przetrwanie. Mecz, w którym najważniejsze było jedno – dowieźć zwycięstwo i wziąć 3 punkty, nieważne w jakim stylu. Ostatecznie, po ciężkiej walce, po zaciętym boju, wygrywamy ten mecz 2-1. Może nie efektownie, ale efektywnie. I chociaż mnie tam nie było, to znam moich kolegów i wiem, że zostawili na boisku wszystko, co mieli. Po ostatnim gwizdku radość była ogromna, bo nawet takie brzydkie zwycięstwa budują drużynę. One pokazują, że nawet w trudnych warunkach potrafimy walczyć. Chłopaki wracali z meczu szczęśliwi, zmęczeni, ale z poczuciem, że wykonali zadanie. 3 punkty miały być nasze. I wtedy przyszedł zimny prysznic. Kilka godzin po meczu wiadomość z Łódzkiego Związku Piłki Nożnej. Przychodzi informacja, której nikt się nie spodziewał. Jeden z naszych zawodników, który był obecny na meczu, nie miał zaakceptowanych badań lekarskich. Co to oznacza? W praktyce, niezależnie od wyniku sportowego, przegrywamy mecz walkowerem.
I właśnie w tym momencie cała radość po wygranej pryska jak bańka mydlana. Cały wysiłek, pot, emocje, poświęcenie, wszystko poszło na marne. I to nie dlatego, że przeciwnik nas ograł, tylko przez nasz własny błąd. Takie sytuacje są najtrudniejsze, bo kiedy przegrywasz na boisku, czujesz sportową złość, ale przynajmniej wiesz dlaczego. Widzisz swoje błędy, wiesz, co poprawić. Ale kiedy przegrywasz poza boiskiem, to zupełnie inne uczucie. Bezsilność, frustracja, pustka. Nikt się nie spodziewał, że druga kolejka zapisze się w historii Sparty w taki sposób. W tabeli nie mamy 6 punktów po dwóch kolejkach, tylko 3. Ale co najgorsze, w głowie zostaje pytanie, jak to się mogło stać? I właśnie dlatego ten odcinek jest dla mnie ważny, bo pokazuje, że piłka to nie tylko 90 minut na boisku. To także organizacja, szczegóły, dopilnowanie tematów, które na pierwszy rzut oka wydają się błahostką, a potem mogą zaważyć na całym sezonie. Ale może to właśnie ten moment, który zmieni coś w naszym podejściu. Może to lekcja, która sprawi, że w przyszłości będziemy jeszcze silniejsi. Bo Sparta to nie tylko wygrane, to też umiejętność wstawania po ciosach. To momenty, które budują drużynę od środka i chociaż dziś boli, to my tego sezonu nie oddamy. Każdy z nas wie, po co tu jest i jaki mamy cel. Jest to awans. Ta sytuacja nas nie złamie, ona nas wzmocni, a kolejne mecze pokażą, że Sparta Bełchatów nie odpuszcza nigdy. Jeśli chcecie przeżyć tę drogę razem z nami, poczuć emocje, które dzieją się nie tylko na boisku, ale i poza nim, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych odcinków serii Projekt A-Klasa. To dopiero początek, a najlepsze dopiero przed nami.